I już mamy ściągniętą miskę od Toyoty, od tego silniczka. Chciałem Wam pokazać. Ona jest brudna od oleju tylko, ale tu, tutaj nie ma żadnego nagaru. Nie ma żadnego nagaru, to jest tylko no, zużyty olej. Ale naprawdę, naprawdę miska jest, jest w bardzo, bardzo dobrym stanie. Nie ma nigdzie, nie ma nigdzie nagaru, żeby tu gdzieś było w tych zakamarkach, gdzieś tak jak zawsze się zdarza, że jest ten nagar. O, tu jest wszystko czyściutko. Zobaczcie, jak wygląda. Teraz przyświecę wam lampką. Zobaczcie, jak ładnie wygląda dół silnika. Jak to wszystko wygląda ładnie. Zobaczcie nawet smok jaki czyściutki. Zobaczcie nawet na stan smoka. Tutaj nie ma żadnego nagaru. O. Nagar to jest tutaj, gdzie olej po prostu nie, do, nie dochodził, gdzie nie był rozchlapywany. O, tu można powiedzieć, że jest, jest taki nagar tłusty, prawda? A tu, gdzie po prostu był olej, wszystko ładniutkie. Smok czyściutki, to co pływało w oleju jest czyściutkie. Może jeszcze raz. Miskę już z lampką. O. To co, to co dotykałem. Zobaczcie, tu jest, nie ma, nie ma nic nagaru. Nie ma nic nagaru. To jest, no kurczę, naprawdę w bardzo dobrym stanie jest, jest silnik. Jakby ktoś dopilnował tego i wymienił te uszczelniacze wcześniej, to naprawdę, no kurde, no silnik nie jest zajechany. No, jakby ktoś tylko dopilnował, że jednak ubywa trochę tego oleju, no trzeba to sprawdzić gdzie, prawda? Kogoś to nie obchodziło. Wsiadł, jeździł. Ciekawe, czy, czy dolewał w ogóle kiedykolwiek do tego silnika. Ładnie wygląda. Zdiagnozujemy, która panewka i pokażemy.